Wszystkich liczb naturalnych trzycyfrowych nieparzystych, w których zapisie dziesiętnym występuje dokładnie jeden raz cyfra zero jest. No i teraz słuchajcie, rozkminimy sobie trzycyfrowe liczby w taki sposób. To będzie cyfra setek, dziesiątek, jedności. Oczywiście na samym początku nie może być zera. I tak czy siak nie może tego zera być na pewno na pierwszej liczbie. Żadna cyfra, żadna liczba nie zaczyna się od zera. Więc mamy dziewięć możliwości, bo może stać jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka bądź dziewiątka. Po prostu zero nie może być. Jeżeli trzycyfrowe mają być nieparzyste, to nie może być też na końcu tego zera. Dlaczego nie może być zera na końcu? Bo każda liczba, która na końcu ma zero, jest liczbą parzystą, bo zero uznawana jest za liczbę parzystą. A żeby liczba była nieparzysta, na końcu w takim razie mogą stać tylko nieparzyste, czyli jedynka, trójka, piątka, siódemka i dziewiątka. Takich możliwości mamy pięć, więc raz miało wystąpić to zero. Jest jedyna opcja, że to będzie właśnie na drugim miejscu, czyli tutaj symbolicznie zapisuję, że taka opcja tego, co może stać na drugim, jest tylko jedna, tam musi stać już to zero. Reguła mnożenia, tutaj to wszystko składa się na jeden warunek, więc mamy wynik czterdzieści pięć i mamy taką odpowiedź, jest to po prostu odpowiedź A.